Hiltka napisała S M S, o Jezus. Kochanieńki, przygotuj się dobrze na te zolyty, co byś nie narobił gańby. Moja rodzinka jest troszkę inno, ale se nie przejmuj, razem domy rady, twoja lubo Hiltka, L O L, lol. Kajo się cisna, Boże złoty, inna rodzina, nie wiem. Ze Sosnowca, może facet idzie, kogo wie. Się założa, albo muter narwano. A pieron, ty. Chyba mnie nie zeżerą, chociaż jeszcze jakieś kanibale będą. To już flaszka zostawia, bo jakby muter się na nia ciepła. No, no lepiej nie. O, jaki dzwonek, obyś oby w lesie. No, a chałupa fajną, gnojok na środku placu. Dobrze się treflu. Widzę. I dinkę ladunki, nie jeden, dwa. Puk, osiem skip. Glebogryzałka, widzę, chleby też mają fajne, otyn-, otynkowane. Nic, no dzwonić dalej. Jak w lesie, normalnie jak w lesie. Ludzie, nie wiem.
E, witam cię, mój kochany.
Aha. Hilka, mua, mua. O!
E, bardzo cię przepraszam, że ci nie napisała wszystkiego w tym es em esie, bo moja rodzinka jest richtig inna.
Co tam?
Bo u nas w chałupie się durś ino...
Halo, młody kawalerze! Ona przyszoł on, rychtuj talerze!
To luz.
E, bo u nas w chałupie się durś ino rymuje.
Jezus Maria.
I lepiej by było do tej całej sprawy, ja by się dostosował.
No Hilka!
Co?
Inna rodzina, ja sobie nie myślę, żeby cię rymować. To by sobie pomyślał. Wiesz, czym ja jest dobry, Hilka?
Czym? Czym?
Nie w rymach, a w czym innym.
Ja, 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 no.
<laughs> Pierunie. O, ale ci tam urosło coś.
Chodźcie, hań młodzi! Zawierajcie dwierza, bo ciągnie niemiłosiernie. Eryś, Eryś przyniesie no z kuchni dwie kelnie.
Jezus Maria. Kajo se cis. Kajo miał oczy.
Coś tak?
Hilka. No ale ja, ja nie wiem, ja nie dam rady, ja sobie tu cicho.
Ty chcesz być ze mną, to dasz rady. Chodź rań.
Dobra, chodźcie. Ludzie, ale kurde, ja mam rymować zaraz już i kiedy tam.
Siadaj sobie.
Kiedy się u was rymuje, powie?
Pole, poleku obejrzysz. Wszystko przyjdzie same.
Yy, witam was, witam ze swoją świtą.
Nie teraz jeszcze.
Yy, zamykajcie drapko drzwi, bo po nogach ciągnie mi.
No jest, ale cichy, cichy.
A coś ty, kawalerze, taki cichy? Mona ci nalać zupy do ty twojej michy.
Yy, nie, szanowno pani, zupa mi bardzo smakuje, a Klitka niech drugie danie przyrychtuje.
No ja, niech młodo pokoże kawalerowi, że warzyć poradzi. Skosztować jedzenia Hiltki nic mu nie zawadzi.
Muter, ale byda was musiała poprosić o pomoc w kuchence, bo dobrze wiecie, że mam dwie lewe ręce.
Pocimka, no, ja.
Już idę.
Hilka, twoja mama goda jak Olbrychski.
Co?
No dziękuję.
A, chciałem się tak znowu.
Hilka, no ja nie wiem, ja, wiesz, i cały czas jadymy z takimi rymami jednozdaniowymi, no ludzie jednozdaniowymi, bo ja też umiem się porozumiewać rymami innymi.
Ja, ja, a czemu nie? Co bu? Ja już idę.
<laughs> Ach ja. Y. Y, gospodarzu drogi, żeby po tym nie było godania, sam mocie flaszka, możecie se ululać i mieć na wieczór bania.
Tak, Toniu, to ty mojej dziołchy nie wykupisz. Tą flaszką mi głowy nie zabałamucisz.
Nie to nie, prosił się woz, nie byda.
Nie wygłupiaj się, młody wypije, jak przyjdzie bieda.
Y, to ja korzystając z okazji chciałbym skorzystać z toalety, bo cedzić mi się chce orety, orety.
Chodź, młody, zaprowadza cię do celu, co byś mi tam potem nie narobił burdelu. Tam, syn, tam.
Do tych kwiatków?
Wszystko jedno. Synek, my się tak jeszcze richtig nie poznali.
Jezus Maria!
Moje Józef z Rudy to Bizuny mnie zwali.
I fajnie fater, fajnie fater. Dejcie mi się wycedzić do porządku, bo nie chcecie chyba, żebych wam obcedził tego majątku.
Pardon, pardon. Ale synek, yy, łoczy się ten ostatek, co byś miał po tym mokrych batek.
Pierōńske knefle. Y, Fater, tuż jo jest y, Zefek i zru, zwą mnie Bryja, jo sobie jeszcze ręce umyja.
Otóż, synek, napić se może mną ochota. Siadaj, gody, jako tam masz robota.
No jak o robota chodzi, to pochwalić se wam musza. Jestem prawnikiem i robię w biurze koleраtusza. A zarobią tam no doprawdy fajne sumki, takie, że stać mi na disco, jakie tu nie gumki.
Gumki!
Yy, gumki takie z Ameryki do żucia, co wspomagają inteligencja i zwiększają też potencjał.
Synek, sam masz pięćdziesiąt złotych, a kup mi takie ze dwie albo ze trzy, to potem Erna będzie w izbie skokać mi. Ale gody dali, bo ci fater przerywali.
No tak więc dostawą dziesięć tysięcy na rynka, co dową księdzowi, a reszta uszporuja na pokój do synka.
To synko!
Nie, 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 co ja fanzola. Zarobią dziesięć tysięcy yy, kupa kasy i powiem wam w dobry wierze, wszystko oddam po ślubie waszej cerze.
Trzeba było zaro tak dać, a nie fanzolić głupoty. Ty, ale na grubie nie było roboty.
Eee, fater. <laughs> Więc co, fater, na grubie bych w życiu tyle nie wyprosił, chyba żebych miedziane kable z dołu wynosił.
Synek, odpowiedzieć mi raczysz, co se dur tak na ta nasza lampa patrzysz.
Ja. Abo fater, powiem wam szczerze, że my w duma mamy tako samo, ino my ni bez muchy łobesrano.
Syneczku, licz se ze słowami, bo zaraz będziesz stał za tamtymi drzwiami.
E, spoko.
Ja fater, pieruńcie.
Dobrze, że jeszcze przyszły baby, bo się już tym pierunem nie ma dać rady.
No.
Cože?
A, y, chwilka, czekaj no, młody.
Nie, dobrze.
My się tak z moją chcieli zapytać odnośnie wesela. Może tam co naszporowane, wiele tego mąż, na wiele.
Ja słyszę, że wy macie dziołcha na wydanie i nic nie macie jeszcze naszporowane.
Pieniądze pieniądzami, dejcie se spokój z tymi tematami. Weźcie się po kupnioku i zagryzejcie tomatami.
Fuh. A wy gospodarka mocie, o świnie i krowy dobrze dbocie?
Ja, mamy. I sam krupnioki z naszej świnie też można rychtowane. Żer lepiej teraz, bo nie wiem, czy poślubę, czy wyjedany.
No powiedzieć bo musza, że wyroby mocie dobre, ale masorza mocie do dupy. Nie dość, że przesolą krupnioki, to za twarde mocie krupy.
Syneczku, masorza to my mamy najlepszego. Jak ci nie smakuje, no to nie żer tego.
E, bo ja ci muszę padać, że u nas świnie bije mój fater.
Ojej.
Więc oszczędź się tej uwagi, jak ci nie smakuje, to se dodej magii.
No nic, gospodarzu drogi, przepraszam, bo za ta zniewaga, zeżera co mam zjeść i do domu wnet jada.
Litka, ein moment.
Ja.
Twój syneczek nikaj na razie nie pojedzie. Najpierw pomoże ci myć talerze po obiedzie.
A dobrze, pójdź, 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 tu będziemy sami, pobawia się trochę twoimi apfelzinami.
Ja, to my już idziemy. Ja, ja.
O!
Eryś, pójdź sam no trochę bliżej mnie.
O!
E, e, Eryś.
Idzie ci te mycie.
Eryś, muszę ci powiedzieć, synek niczego sobie. Głupoty mu nie w głowie.
Głupoty mu nie w głowie! Glumbiak się zowie! Wetna się, że teraz chwilka w kuchni porzycisz krowie.
Eryś.
Pucuj, pucuj. Ej, a później na ten mój top w kracy.
Ty se lepiej wejrzyj na moja sztaubysztra. O!
Eryś, ja się mogę wetnąć, że oni talerze zmywają. To nie. Eryś, tam no zerknij. No właśnie tam.
Halo, młodzi!
Ja, fater.
Ja?
Co wy tam robicie?
A nic, no.
Eee, no my się kochamy.
Jerunie, dobrze, myślę, że tam kurzycie.
Hilka! Pokaż ten twój top kraty.